Miejscówce, gdzie ewentualnie chciałem siąść, miejscówka trochę się zmieniła. Dobra. Gitarys. Dzień dobry, dzień dobry, witam Was po mega, mega długiej przerwie. Za chwilę Wam opowiem, dlaczego długa przerwa, a teraz zmierzam na miejscówkę, gdzie będziemy łowić na klasyka, na jedną wędkę. Dzisiaj szybki wypad, bo mało czasu, ale po drodze mówię Wam kilka miejsc, gdzie chciałem łowić, ale zdecydowałem się na inne miejsce, więc do za chwilę zmierzam sobie w tamtą stronę i za chwilę się widzimy na pierwszej miejscówce docelowej, gdzie nie będę łowił, ale Wam lekko o niej opowiem. Lecimy. Na miejscówce, gdzie ewentualnie chciałem siąść, miejscówka trochę się zmieniła. Wcześniej tutaj była taka zapora naturalna, czy tam przez bobry zrobiona, ale delikatna. Ta woda tu się trochę spiętrzała i właśnie tu leciała. Tutaj był, tak jak teraz, delikatnie, tam jeszcze trochę zostało, delikatnie szybszy nurt. Tu jest takie wgłębienie lekkie i tam wychodzi do góry i idzie już normalny nurt rzeki. Ale pierwszy problem to jest wbity, nie wiem czy widać, bo jeszcze ciemno, wbite jakieś, znaczy wbite, leży jakieś duże drzewo, więc bym musiał gdzieś tu łowić. Tu są gałęzie, więc ta miejscówka taka niezachęcająca. Byłem tu w lato, to miałem branie, ale niestety kształtowanie dnia było inne. Jest trochę zielska, jest trochę drzew, więc jest dobra miejscówka na zimowe jakieś ryby plus jakieś dołki. Ale my idziemy dalej, bo mam inną miejscówkę wytypowaną. Ale po drodze Wam jeszcze opowiem o jednej miejscówce takiej fajnej, gdzie też ewentualnie bym mógł się zatrzymać. I trzecia miejscówka to już będzie ta, na którą idziemy. Dobra, to ja maszeruję dalej. Ach, przy okazji zobaczcie, jak się rzeka zmienia. Tego tu jeszcze, można powiedzieć, miesiąc temu nie było. Gdzieś tam od wilże przyszły, ziemia zrobiła się miękka i drzewo wywaliło. I teraz mamy taką naturalną zaporę, która zbiera śmieciory wszystkie, ale z tego co widzę nie jest źle. Nie ma śmieci, więc pozytywnie. A my idziemy w tamtą stronę.
Tu mamy drugą miejscówkę docelową. Ona jest bardziej, powiem wam, na lato. Latem tu nie ma za dużo zielska. Też nie ma tutaj za dużo gałęzi. Ale jest taki lekki dołeczek tutaj, gdzie ewentualnie mogą stać te ryby. Na pewno stoją latem. Teraz zimą nie wiem, dlatego szukamy jeszcze głębszego miejsca. I idziemy jeszcze dalej. Tam dalej praktycznie mam jeszcze, nie wiem, 3 minuty drogi i jestem na miejscu, więc kontynuujemy rajd na miejsce docelowe. Jesteśmy. Dobra, tylko musimy się tu naradzić. Mamy dosyć szybki nurt, bo tu jest pełno tych. Ja bym raczej proponował rzucać tam, gdzie jest koniec tego wolniejszego nurtu. No tu też trochę się pozmieniało, no ale to jest mój cel. Innego celu nie mam na ten moment, więc spróbujemy tu w lekko takim szybszym nurcie. A tam na dole są właśnie takie dołeczki i myślę, że to będzie dobry sposób. Rzucimy sobie tam. No dobra, ja rozrobię zanętę i widzimy się za chwilę. Dobra, zaczynamy. Czekajcie, sobie wezmę tu zanętę, żeby to jakoś poogarniać. Podbierak zaraz. Mam trochę chleba, trochę pinek. Jeszcze nawet białe żyją. No to spokojnie. Zaczniemy od białych robaków. Damy ze dwa białe może. Ale ładnie przeżyły tym razem białe, więc... No, nie, no żyją, ty, mają się dobrze, rewelacja. Tyle czasu jeszcze żyją? No to fajnie. Fajnie, fajnie. Pyk, damy dwa białe. Jak żyją, to bardzo dobrze. Pyk. Dobra. Tutaj trzeba uważać, bo góry drzewa. Więc na spokojnie założymy zanęty. Zanęta przesiana przez sitko. Oj, oj, oj. Tak jak widzicie, pół na pół. Znaczy pół na pół nie, dzisiaj dałem 70% gliny rzecznej i 30% zanęty. Nie dawałem dzisiaj dużo zanęty. Ostatnio dałem więcej, ale teraz dam mniej. Dobra. I trzeba tu jakoś bokiem rzucać, bo mówię, tu mamy drzewa, więc troszkę to będzie. Dobra. No i dobra. I tyle. Super szybka akcja. Nie jak na metodę. Mówię, interesuje mnie tamten odcinek, gdzie już mówię, ten prąd się tam delikatnie wyrównuje i też tam ta głębina, która idzie tu w środku, przenosi się na tamtą stronę, a tutaj jest z prawej wypłycenie, więc ona idzie tamtą stroną wszystko.
I właśnie liczę na tą głębinę tutaj. Chociaż jakaś drobnica, może coś. No zobaczymy, no nie ma co gdybać. A zaraz sobie pogadamy o innych sprawach. No i co? Rzucone, czekamy. Jak widzicie, ja na swoim eleganckim wiadereczku. Cisza, spokój, zobaczcie jak pięknie. No teraz bez śniegu ta aura nie jest taka fajna jak ze śniegiem, ale chociaż jest trochę cieplej, wreszcie odwilż. O, jak pięknie. No i co, czekamy sobie, może to za szybki nurt, nie wiem, bo powiem wam, że byłem kilka razy tak po godzince, półtorej. Szukałem tej ryby. Gdzieś na wolnych nurtach, na jakichś zakrętach. Znajomy był gdzie wcześniej, widział spławy. Ja pojechałem na drugi dzień, już tych ryb nie było, więc ta ryba widać, że ewidentnie się przesuwa w zależności od pogody i pewnie od stanu wody. Więc pewnie jak trafisz, tak masz. A co z przerwą? No byłem kilka razy, nic nie miałem, więc nic nie nagrałem. Później zachorowałem. A że jeździłem, to jeszcze dobijałem tą chorobę. Ta choroba się nasiliła, więc musiałem zrezygnować. A później jeszcze wcześniej padł mi mój ukochany żółtek. Niestety wyzionął ducha, musiałem szukać innego samochodu. No ale już znalazłem, na razie jeżdżę, na razie śmigam. No i co? No próbujemy na rzece, zobaczymy. Jedna ryba, wygrałem życie. Bez ryby, trudno. Próbujemy dalej. Ale to relaksuje. Teraz chwilę będę ciszy, nic nie będę mówił, słuchajcie. No coś pięknego. Dobra, a teraz przerzucimy. Zaraz przerzucimy wędeczkę. Czy. Troszkę zanętki. Na te ryby, których tu pewnie i tak nie ma. O, dobra. Ale przerzucimy. Co tam szkodzi? Przerzucić trzeba, nie? Jak to mówią. Oj, za daleko. Trochę za daleko. Jak to ma machnięcie, to ja mam. By mi tu wędka nie zjechała. Dobra. Okej. Przerzucone. Możemy wracać na swoje eleganckie siedzenie. Ryb nie widać, spławów nie widać. No ale ciężko o spławy o tej porze roku. Ryba bardziej na dołkach siedzi. No ale no co? Siedzimy, czekamy. Przerzucić. Przerzucimy. Dorzucę przy okazji przerzucenia. Ojejku, jejku, jejku, jejku. Jejku, jejku, jejku. Aha. Przy okazji przerzucenia dorzucę ze dwie pineczki czerwone, żeby było różnorodność. No, te pineczki to też takie widzę, że małe. Pyk, dobra.
Przerzucę jeszcze ze 2-3 razy tutaj, gdzie rzucam. Oho, ciekawe kto tam już wypisuje. Dobra. A później znalazłem trochę inne rozwiązanie, ale to za chwilę. Najpierw przerzucimy jeszcze tu. Dobra. Dobra, okej. No i dobra. Czekamy dalej. Na razie bez puknięcia, ale mówię, tak się w sumie spodziewałem. Bardziej sprawdzam różne rejony, żeby może ewentualnie gdzieś natknąć się na te ryby. Znaczy prawdopodobnie wiem, gdzie one są, chociaż nie wiem, też płytko. No ciężko powiedzieć. Z tego co słyszę, to ciężko w ogóle na jakichś tam wszystkich rzekach. I w ogóle w tym roku tam, gdzie ta ryba była gdzieś tam rok temu, to w tym roku tej ryb tam nie ma, nie? Więc też w tym roku się dużo pozmieniało. Pewnie w zależności od pory roku. Chociaż rok temu też podobnie w tym okresie był lód, więc ciężko, no ale w tych miejscach, gdzie ta ryba na rzekach była, w tym roku tam pojechałem, a ani śladu, więc rok do roku nierówny. No ale co, zawsze sobie gdzieś tam można miło spędzić czas nad wodą. Się na wędce, ale nie wiem, czy coś mi nie wpadło, bo jakieś takie dziwne puknięcia. Znaczy branie na pewno, nie? Chociaż ciężko powiedzieć. Ale moim drugim takim pomysłem jest przerzucenie się przez ten nurt i wrzucenie w tą wodę tam, w ten taki o plac spokojny. Tam też często latem ryba chodziła. Latem oczywiście, zimą nie wiem. Więc mówię, jeszcze z pół godzinki zobaczę tutaj tą partię. Jak nic, to się przerzucę tam, w ten spokojny tam rejonik i zobaczymy tam, co tam się wydarzy. Ale zaskoczenie, że się nic nie dzieje. Tutaj, tak jak mówiłem, nic się nie dzieje w tym szybszym nurcie, ale mówię, zaraz przerzucimy na ten wolniejszy nurt. Ale taki mam cel, ja sobie chodzę każdy odcineczek, który sobie zaplanowałem, które sobie wytypowałem. Każdy odcineczek sobie sprawdzam, czy są ryby. A jak gdzieś znajdę, to będzie zaprezentowane i na przyszłą zimę będę wiedział, gdzie ewentualnie szukać tych ryb. Tylko tak jak mówiłem, z roku na rok jest inaczej, więc to nie jest powiedziane, że będą, ale mogą być. No ale co, posiedzimy jeszcze trochę, zobaczymy. Na razie więcej gadania, łowienia mniej, no ale co tu łowić, jak na razie się nic nie dzieje. Jedynie co mogę robić, to przerzucać i liczyć, że coś napłynie albo coś się obudzi i zaatakuje. Robaczki nieuszkodzone, nieruszone. Nie widać, żeby coś się tam koło nich działo. A szkoda. Fajnie by było, jakby coś się z nimi działo. Tylko jakieś takie mało żywe, może zmienię te robale. Mało żywotne. Pokaż mi te robaki. Żyją te robaki, czy nie żyją? O, obudziły się. Dobra, żyją. <laughs> Udawały, żeby je wypuścić.
La, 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 la. Gdzie te lato? Gdzie te lato? Gdzie te lato? Człowiek by sobie siadł na metodę, połowił. Cieplutko. O, łabędzie przypłynęły. Ostatnio też pływały, jak byłem. Tam, o, łabędziowe ptaki też pływały. Siedziałem sobie na takim prostym odcinku i sobie nęciłem, nęciłem, nęciłem. Gdzie wcześniej widziałem rybę, znaczy Remo widział. A one sobie tak, tam płynęły i sobie zaczęły startować i tak po wodzie. Tu, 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 tu. No w sumie to już mogłem jechać do domu. Taka krótka historia. Dobra. Tutaj nic. Więc wrzucimy w ten spokojniejszy nurt. O ile mi się uda przerzucić tutaj wszystko. O, dobra. Wszystko ubite. Teraz trzeba dobrze rzucić, bo tu mówię, wszędzie te krzaczory, żebym ja tu czegoś nie zahaczył. Technicznie ciężko może być. O właśnie. Tam mnie to interesuje i to mocno. O, dobra. Przerzucimy jeszcze kilka razy i nic się nie dzieje. Nie ma rybów. Nie ta miejscówka. Jedynie co to jest łabędź. Łabędź jest na pewno, ale łabędź to nas nie interesuje. Niestety, nie przyjechaliśmy po łabędzia. To, no, op, o, leż, dobra. A przyjechaliśmy po ryby. Więc wymienimy jeszcze robale. Założymy trochę białych. Taki plik duży białych na koniec. Na ostatnie rzuty. Nie wiem, 4, 5. Bum. Ten taki mało żywy. One leżały w samochodzie, więc one są przemrożone i to mocno. Więc trzeba znaleźć te takie bardziej żywe te robaki. O! Chyba są żywe. Dobra. Przerzucamy. Ajajajajaj. No nic, no nic. No co poradzisz, co poradzisz?
Naciągniemy wędeczkę. Aby tak fajnie jakby wciągnęło tą wędkę. Ale przyjadę sobie tu latem na spokojnie. Wiem, gdzie latem występują głównie klenie, więc spróbujemy sobie latem. Weźmiemy zanętkę, siądziemy sobie i se połowimy łyby. Ale to za 20 lat, zanim lato przyjdzie. No dobra, rzuciłem jeszcze raz. Założyłem te robaczki. Zalutowałem tam. Tam jednak nie bardzo mi się to wszystko trzyma. A nie mam innej wędki dzisiaj. Więc nie założę większego koszyka. Tu 50 gramów to tak maksymalnie. Więc rzuciłem jeszcze raz. Poczekamy jeszcze z 10-15 minut. Może przerzucę jeszcze za dwa razy, bo mam jeszcze troszkę zanęty. Jak nic się nie wydarzy, no to opuszczam to miejsce i przyjadę może w sobotę na inne miejsce. Może na któreś z tych dwóch. Znaczy te pierwsze nie, bo tam widzieliście jest po środku drzewo, ale do ominięcia. Albo na drugą miejscówę tam, na tą całkiem prostą, prosty odcinek. Albo w ogóle w inne miejsce. Ale to jeszcze będę analizował, bo to trzeba dokładnie sobie popatrzeć, gdzie co się znajduje, gdzie co jest. A później na spokojnie pojechać, rzucić. Mówię, 2 godzinki na każde miejsce, sobie sprawdzać, zobaczyć, co się dzieje. A później ewentualnie jakieś wnioski powyciągać. Dobra, jeszcze czekamy. Może namoczyłem sobie chleb, znalazłem. Sobie, o, powyrzucam. Latem to by było dobre. O! Ale teraz gdzieś też może zebrać z powierzchni. Ale raczej wątpię. No może sobie jakieś kaczki zjedzą. Może jakieś łabędzie sobie pojedzą. O, podnęcimy. Rzucimy sobie chleba. O ty, chleb po całej rzece płynie. Ale nic nie ma. No dobra, tyle na dzisiaj. Niestety nie udało się dorwać żadnej ryby. Ale mamy ciężki okres, przynajmniej u mnie. Uparłem się na rzeki, bo postanowiłem, że chcę znaleźć te ryby na rzece. Podoba mi się takie rzeczne łowienie. A teraz, że mam wędkę na rzekę, to nie jest ta, druga jest gdzieś tam w rezerwie. Kupiłem sobie specjalnie do 140 gramów wędkę i na rzekę, i do dalekich rzutów, więc będę wykorzystywał ją tu i tu. Więc tak jeszcze zerkam. Więc pewnie będę częściej na rzece bywał, ale to mówię, jak się cieplej zrobi. Te klenie gdzieś zaczną już fajnie tutaj gdzieś żerować, to wtedy sobie będę co jakiś czas przechodził na te rzeki. Bo powiem wam, że te rzeczne łowienie mi się naprawdę spodobało. Szkoda, że nie mamy większych rzek, gdzieś tam Wisła, Odra. Ale no cóż, nie wszystko można mieć, można też mieć i małe rzeki. Tak jak mówię, małe rzeczki też mają, jak widzicie, swój piękny klimacik. Naprawdę rewelacyjny. Posiedzieć tu nawet w ciszy, w spokoju. Akurat tu blisko droga, no ale wybudowali to wybudowali.
I tyle na dzisiaj. Myślę, że już powinny filmy się pokazywać co tydzień, ale no, bo widziałem, pogoda już jest taka, że lodu raczej nie będzie, ale to się zobaczy później. Do zobaczenia i witam po długiej przerwie.